Bolesławiecki Zakład Energetyki Cieplnej od dziesięcioleci dostarcza mieszkańcom miasta ciepło. Krótszą historię ma dostarczanie również ciepłej wody użytkowej. Komfort życia w mieszkaniu z dostawą obu tych mediów zna już coraz więcej mieszkańców tych nowszych dzielnic miasta. Ale od kilku lat program włączania do sieci energetycznej dotyczy też kamienic w obrębie Starego Miasta.
Wznawiamy kolejny etap podłączania nieruchomości w zabudowie staromiejskiej, czyli chodzi o likwidację w centrum miasta niskiej emisji. Do tej pory udało nam się podłączyć osiem nieruchomości, teraz jest kolejna dziewiąta nieruchomość, co spowoduje, że mieszkańcy, można powiedzieć, będą mieli teraz komfort, jeżeli chodzi o, o wykorzystanie ciepła miejskiego, będą mieli bezpieczeństwo, czyli brak instalacji gazowej, junkersów, które bardzo często szwankują, nie z naszej winy, lub na przykład przewody dymowe, którym odprowadzane są te gazy spalinowe, też mogą zaszwankować. Niskie ciśnienie powoduje, że jest zwrotka, wiemy, tlenek węgla, różnego rodzaju choroby, nieraz nawet zgon.
Pozytywy posiadania w swoim mieszkaniu i ciepła, i ciepłej wody użytkowej znają dobrze ci, którzy już z nich korzystają. Likwidacja junkersów to z jednej strony ułatwienie życia w mieszkaniu, a z drugiej znaczący wzrost bezpieczeństwa. Szczególnie korzystne jest to dla mieszkańców kamienic staromiejskich, w których funkcjonują jeszcze piece węglowe.
Stoimy na zapleczu ulicy Prusa, gdzie Zakład Energetyki Cieplnej we współpracy z Towarzystwem Budownictwa Społecznego przyłącza kolejną wspólnotę mieszkaniową do sieci ciepłowniczej, umożliwiając mieszkańcom w ten sposób ekologiczne funkcjonowanie, ekologiczne mieszkanie, podnosząc wartość ich mieszkań.
I to będzie tylko ogrzewanie, czy też ciepła woda użytkowa?
Nie będzie to ogrzewanie mieszkań i ciepła woda użytkowa. W tej chwili mamy już wykonaną instalację wewnętrzną. Wszystkie mieszkania są przygotowane do tego, żeby przyłączyć się do sieci. Aktualnie Zakład Energetyki Cieplnej, tak jak widzimy z tyłu, przygotowuje się do zamontowania węzła ciepłowniczego.
Stare Miasto należy w Bolesławcu do obszarów, które w sezonie grzewczym jest źródłem niskiej emisji. Stąd też decyzja samorządu miejskiego i Zakładu Energetyki Cieplnej sprzed kilku lat, by w ten obszar wejść z siecią energetyczną.
Każda nieruchomość podłączona do miejskiej sieci ciepłowniczej spowoduje, że ten wpływ tych gazów spalinowych w niskiej, w niskiej zabudowie powoduje, że będzie coraz lepiej. Bo trzeba powiedzieć, że ZEC produkuje ciepło miejskie, systemowe w wysokiej emisji, czyli odprowadzane są spaliny z zakładu powyżej czterdziestu metrów, co ustawodawca mówi, że jest bezpieczne dla życia. Oczywiście wiadomo, że są różnego rodzaju zawirowania, natomiast tutaj mamy zabudowę niską, która bardzo jest niebezpieczna Dla, dla mieszkańców, dla ludzi, dla osób przebywających.
Ponadto system wytwarzania ciepła w ZEC wyposażony jest w nowoczesne filtry, które eliminują dużą część szkodliwych substancji. I czasem wystarczy porównać to, ile dymu wydobywa się z zakładowego komina, który ogrzewa tysiące mieszkań, a ile z komina, który zamontowany jest nad piecem ogrzewającym jedno mieszkanie, by mieć świadomość tych różnic. ZEC kojarzy się przede wszystkim z ogrzewaniem, a tutaj chodzi o to, że to nie jest tylko ogrzewanie, tylko te, też ta ciepła woda użytkowa.
Tak, doprowadzona została sieć w zabudowie staromiejskiej, czy ulica Rynek, Rynek Armii Krajowej, Prusa, e, Sierpnia osiemdziesiąt. Została doprowadzona również instalacja ciepłej wody użytkowej, czyli mieszkaniec praktycznie może zrezygnować w mieszkaniu z Junkersa, czyli wprowadzamy z, z, z części wspólnych, z pionów instalacyjnych na klatce schodowej do mieszkania tylko dwie rurki. Rurkę z ciepłą wodą i rurkę z zimną wodą, z wodą odprowadzającą. W związku z tym mieszkaniec nie będzie miał Junkersa, będzie miał tą możliwość, że odkręca kran i ma ciepłą wodę.
Tę możliwość mają już więc mieszkańcy Starego Miasta, ale to oni muszą zdecydować, czy chcą z niej skorzystać. Zakład Energetyki Cieplnej gotów jest do przyłączania kolejnych wspólnot mieszkaniowych do swojej sieci.